Still checking if the place still cold. Moving in the way, no place, no snow. Straight chilling with my nigga.
Siema, siema, witam was w moim trzecim odcinku zagramy w grę Desk Elder Scrolls Skyrim. A dzisiaj to taki odcinek zwany jako Steam. Chyba Steam, nie? Zresztą to ja tego to nie wiem. Więc dobra, to ja myślę, że sobie zaczniemy to oto nagrywać. Jeśli się to zacznie, to może być. I sobie kontynuujemy grę. Chyba że tak ten długi do Jaya. Sobie wbijemy do tego tam typa. Ukradniemy go. Ja tam, tak na początku tam powiem, że czwarty odcinek tam będę nagrywał z kolegą. I proszę tam dajcie tam dużo łapek i na ten odcinek tak samo tam dajcie tam łapki, czy tam co to tam chcecie, to dobra. Dobra. Ja nie wiem, czy to słyszał, ale chyba nie. Chyba nie słyszał. A sobie tutaj tak stoi, tak grzecznie. A kulturalnie tak stoję. Muszę się to tam patrzeć, czy tam nie idzie. Myślę, że nie. Dobra, pusto. No tak się ogólnie kradnie, nie?
<clears throat> Tak, mnie to tam. Też mi tu gdzieś. No to wiem, spokojnie, spokojnie. To ja widzę, że tu takie te są, to fajnie. O fuck, dobra. Wiecie co? Sobie czytam G. Bo czemu? Bo mogę. O, tiol. Zamienione tiole. Widzę. Są. Dobrze. Panu. Nie widzę. Wcześniej ja tak był tam kradłem, to on... No, tu są nawet granie jakieś. To żeby ten miecz sobie ukraść. Ale ja tak myślę nad przedmiotami, nie tak, żeby tam coś wywalić takiego niepotrzebnego. Biały. Chyba tutaj nie ma takiego czegoś. Nie, nie ma nic. Tiul może tak do sprzedania, nie? Absolutnie. Pierścień. 28 to ma. 28 i 35. Wartość 125. 28, 30, 125. Tak myślę, że to tak będzie. To jest cięższe i to jest dużo. No to sobie założę. A można to gdzieś coś też sprzedać albo coś w tym stylu, nie? Zakusiłem. Co tam ziomuś? <laughs> No dobra, to idziemy. Co ja? Dobra. Ja to tak myślę, że ktoś tu przyjdzie i mnie po prostu zauważy.
Drewniane drzwi. Co tu jest u ciebie? Siema, młody. Jakby się tu dało, tu jest tam. Ja nie duży. Idź stąd, idź stąd. Idź stąd. No idź stąd, młody. To ten. O, wyjdziesz, wyjdziesz. Złoto. Dobra. Tu nie ma nic już. Co tam, młody? Dobra. Myślę, że idziemy tam dalej, nie? Dobra. A czekajcie. No sobie zobaczymy, jaki tam quest mamy. A quest tutaj mamy ten, czyli siłowbiodzi wezwali mnie do swego klasztoru w wysokim klasztorze na zboczu Gardła Święty. To znaczy, że coś tam musimy tam z kimś tam pogadać, a podobno to tam to jest daleko wciul. No to ja myślę, że tak powinno tam być, nie? <clears throat> Czy tutaj można się teleportować, nie? Będzie tam, a można się teleportować, to coś innego i niebywałego, tak. Aby. Pytanie, czy ten filmik go rzucę, nie? Czekajcie, gdzie ja mam iść? Tutaj mam iść, dobra. To muszę tam z kimś pogadać. Marchewka, dobra. Wojek mąki, nie? A sobie tak popatrzę po tych tam domkach, tak żeby tam, wiecie, tam czegoś nie przegapić. A szkoda by to było. Tu siedzi sam czy z gościem? Kurde. Okej, bułka, melon, miód, Kurde. To są te wytychy. No, wytychy, tu by mi się... Dobra, wiem, spokojnie. Nie ma jak tutaj tych wytychów. Jak ja... No wyjdźcie stąd, please. No wyjdźcie stąd, no. Wiecie co? To ja ten strój sobie chyba to założę, bo mi tak wiecie. Tutaj czy tu mam te buty, to sobie wyrzucę, to też niepotrzebne. Chyba tyle, nie? Te buty to sobie walić, bo to nie potrzebne. Kurde, wyjdź stąd, bo ja chcę te buty. Czekajcie. Ile tych wytychów mam? Czekajcie, sobie zobaczę. Już na wytychy 11 sztuk. Jakbym sobie tam sprzedał i tam kupił czy coś. To jest małe. Kurde. Dobra, chuj. Chuj z tym. A może tam pójdźmy tam gdzieś indziej. To może tam będą te. Tutaj mam iść? Chyba tutaj, nie? Tak myślę, że tutaj mam iść. Całkiem tu tak ładnie, nie? Wam powiem, że tu całkiem kurde ładnie, nie? Co tu było? Aha, ta przepaść. No spoko. Akademia w zimowej twierdzy odkryto, dobra. Idziemy tutaj. Wymaga klucza, nie możesz otworzyć tych, ponieważ klucz zabieramy. Nie można otworzyć. Fuck you, bitch. Jak ja mam? No jak ja tu mam wejść, co? No tutaj kurde tam klucza tutaj nie ma, nie? Czekaj. A ja tu kluczyk mam, nie? Klucze.
Lol. Klucze. No kurde ma. Nie możesz otworzyć do tego zamku wytrychem. Potrzebujesz klucza. Skąd? Skąd ja tego tutaj klucza wezmę? Nie no, ja tutaj w ogóle tutaj klucza w ogóle nie było. Czekaj. No pasuje się tu. Mam klucz, by zdobyć, ale skąd ten klucz? Tego to ja nie wiem. Chętnie ci pomogę. Dobra, to pomóż mi. Co to za miejsce? Dlaczego ktoś tu się na akademię? Czy co ty tu robisz? Dobra. Się wszystkiego tam dowiem o niej. A może mi da klucz. Chociaż ja wątpię to tak, żeby tu mogę wejść do akademii. Tych, którzy mają kluczenie tajemnicy o twojej duszy. Czekajcie, bo ja myślę, że rozumiem. Dobra. Chyba się zgodziła. Bo wszyscy wierni mi się tu udają. Przekonaj. Dobra, zobaczymy. Nie no, ja tam muszę wbić, no bez kitu. Dobrze, mogę to zrobić. Nieważne, nie interesuje mnie to. Nie znam tego zaklęcia. Dobrze.
A dalej tu mam iść? Nie, dobra. Gdzie ja mam iść teraz? Dobra, usuń. Dobra, ja muszę stąd wyjść. W takim układzie. I chyba iść w stronę ciepła. No niestety nie. No niestety kim byliście? Co? No nie mamy tyle. Dobra. Może się tutaj da tam gdzieś przyleteleportować. Ale chociaż wątpię. Szybko podejść, tak. Następnie się przeteleportuje się do tego fajnego miasta. No i by se tam coś fajnego tam kupić, na przykład taki tam spaję tych wytychów. Szkoda, by to naprawdę to by to pasowało, nie? Tam jakiś tam wytrych, czy to tam coś w tym innym stylu. Czekajcie, tu sobie zapiszę. Czekaj, automatyczne zapisywanie. To może Void zbiór widokowy zbadano. No to wiecie co, to ja może nie tak zrobię, bo ja sobie chyba cofnę gdzieś. Czego tak mało mam? Tion. Czekajcie. Ja nie mam tutaj jakiegoś tego. O, jest, dobra. Czekaj, to jest tak. Muszę się... Kurde, gdzie to jest?
Biała grań. To już się przele, ale pobuduje się tutaj i stamtąd do tamtej wioski. I myślę, że teraz będzie ok. Ostatnio się przelew, to buduje się do tej białej giani. I se tam przy okazji se tam wezmę tam te wytychy, bo te wytychy się naprawdę się przydają. Na serio wam to mówię, że się one przydają. Ale ja fajna sobie, nie? Nie ma tu inaczej. Dobra, to ja sobie tutaj... No i ty, kogo szukacie?